Dzień dobry, dzisiaj jeszcze w hotelu, ale zaraz się zbieramy do domu. Wczorajszy koncert Friendz wypadł bardzo fajnie. Obawiałem się na początku, że nie wiem, czy mi się spodoba, a w sumie zupełnie szczerze, całkiem fajnie się bawiłem. I na zakończenie, żebyśmy mieli jakąś fajną pamiątkę, wyszliśmy sobie wcześniej, żeby ustawić się w kolejce do sklepiku, żeby kupić jakiś merch z Friendz, więc chcieliśmy wam jeszcze pokazać, co udało nam się nabyć. Nie robiliśmy dużych zakupów, bo to miała być raczej symboliczna pamiątka, ale udało nam się coś takiego złapać, więc taką oto mamy piękną torbę Friendz. I co tam mamy w środku? Tak, mieliśmy w środku karteczkę z podziękowaniem z ich autografami i z taką oto graficzką. Mieliśmy, tak, kupiliśmy sobie koszulinkę, cyk, przepiękną koszulinkę Friendz. Były tam bluzy, koszulki, różne warianty. Dostaliśmy do składania papierowy autobus Friendz, który się tak pięknie prezentuje, więc jak wrócimy na chatę, to będziemy składać. I jeszcze kupiliśmy naklejki, ale widzę, że chyba nam nie dorzucili. Był straszny ferwor, więc chyba naklejki będziemy musieli sobie kupić online'owo, ale pytam teraz moją córę, czy to jest problem?
Możemy online.
Możemy online kupić, nie ma dramatu. Tak czy siak, zarąbista przygoda.